Raz i
Spotykamy się już po raz jedenasty, jedenasta edycja warsztatów Zapanuj nad swoją orkiestrą. Są to warsztaty, które mają nauczyć kapelmistrzów, tamburmajorów dyrygowania orkiestrą, orkiestrą poprzez buławę, czyli, czyli no, gra w marszu, tak? Naj, najczęściej wykorzystywany ten atrybut jest do gry w marszu. No i szkoli nas tamburmajor, były tamburmajor Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego, pan Mirosław Hilmanowicz. Uczestnicy to kapelmistrzowie z całego kraju. Mamy, mamy osoby z Suwałk, są osoby z Krakowa, także no, generalnie cała, cała, cały kraj.
Przede wszystkim nowe znajomości, nowe doświadczenia, wymiana praktycznie różnych zdań na temat orkiestr, repertuaru, dyrygowania, ale przede wszystkim nabieranie doświadczenia z panem Mirkiem Filmanowiczem.
No to pewnie wielki autorytet dla was, tak? Bo ktoś, kto tak z boku patrzy, to pewnie mówi sobie, ktoś przyjechał, a to jednak człowiek, który no wie, co robi, prawda, chyba.
Ja na tych warsztatach jestem, powiem szczerze, pierwszy raz. Jestem mega zaskoczony poziomem, jest rewelacyjnie, mi te warsztaty bardzo wiele dały. Prowadzę orkiestrę już trzynaście lat, ale już widzę, że będą zmiany, jeśli chodzi o dyrygowanie buławą.
Gdyby nie były, to na pewno nie byłabym tu już trzeci raz. Trzeci, dopiero trzeci, dlatego że dowiedziałam się dopiero kilka lat temu o nich i staram się żadnej edycji już nie ominąć. Myślę, że bardzo, bardzo ważne jest to, żeby cały czas się kształcić. Nieważne, jaki mamy jakby poziom, fajnie jest przyjechać i porównać się, co robią inni, jakie mają pomysły, coś podpatrzeć, porównać, podpowiedzieć. No, tego nie zrobimy sami, kiedy jesteśmy jedny, jedynym dyrygentem w orkiestrze.
Cała umiejętność władania buławą na pewno nie, nie posiądzie się jej w po jednym weekendzie zajęć, ponieważ pracujemy tu od piątku, piątek, sobota, niedziela. Trzeba to utrwalać, trzeba nad tym pracować i, i, i trzeba to robić no, konsekwentnie. Dlatego niektóre osoby są po raz pierwszy, niektóre osoby są już z nami po raz drugi, trzeci, a nawet i czwarty. Także no, no, osoby, osoby chcące posiadać dobrą umiejętność władania buławą, no, są na pewno, muszą powtarzać te cyklicznie te warsztaty.
Na prawo, patrz. Jedenasta edycja kursu dla tamburmajorów pod nazwą Zapanuj nad swoją orkiestrą. I uważam, że organizator, no tutaj Damian Janas świetnie to logistycznie ogarnia, w cudzysłowie oczywiście. Przyjeżdżają tamburmajorzy, kapelmistrzowie z całej Polski. Jest to świetna też promocja dla regionu, dla miejscowości. Także tutaj i ci młodzi ludzie po prostu zaczynają, którzy często zaczynają w ogóle przygodę z orkiestrą jako dyrygenci, bo tamburmajor to jest dyrygent orkiestry w marszu. Bardzo solidnie przygotowują się tutaj przez te trzy dni do tego, żeby później taki finał zrobić jak dzisiaj już w realu z orkiestrą, co dla nich jest to bardzo stresujące, bo często pierwszy raz w ogóle mają styczność z dyrygowaniem orkiestry. Także te warsztaty bardzo dużo wyszkoliliśmy już, obliczam, ponad pięciuset chyba kapelmistrzów poprzez te jedenaście edycji. Także jest to dużą wartością, mi się wydaje, dla ruchu amatorskiego orkiestr w Polsce, że takie warsztaty w Dzietrzkowicach się odbywają. No, dobrze, to no.
Moja orkiestra jest bardzo młoda, bo aktualny skład ma dopiero niespełna cztery lata. Większość osób jest bardzo młoda, to jest dopiero pierwszy stopień szkoły muzycznej, więc występujemy lokalnie, ale staramy się też pojechać na przykład do Kalisza na festiwal mm, właśnie chórów, chórów i orkiestr tam w południowej Wielkopolsce, gdzie też są organizowane coroczne koncerty pod Basztą Dorotką. W tym roku udało nam się też wziąć udział w Letniej Akademii Instrumentów Dętych w Kaliszu, gdzie graliśmy w galerii handlowej jako taki koncert plenerowy. Poza tym często gramy na przykład u nas w gminie, gramy także w kościele, a czasami nawet na weselu naszego orkiestranta.
No, pracowałem przez, prowadziłem przez trzydzieści sześć lat orkiestrę reprezentacyjną Wojska Polskiego w Warszawie. Dalej pracuję w dowództwie garnizonu Warszawa, które wszystkie wojskowe orkiestry podlegają i koordynuję pracę tych orkiestr razem z wieloma tam osobami. I te moje doświadczenie tutaj przekazuję właśnie młodym często adeptom. A sam założyłem też taką podobną orkiestrę w Dzietrzkowicach, założyłem w Nadarzynie koło Warszawy i tutaj no też pokazuję im, że można osiągnąć sukces, jeżeli człowiek jest bardzo rzetelny w wykonywaniu pewnych czynności, jeżeli jest profesjonalistą, żeby nie było byle jakości w wykonywaniu najprostszych ruchów podczas, podczas przemarszów, podczas gry, żeby zbliżać się do takiego profesjonalnego poziomu. Ja ze swoją orkiestrą to osiągnąłem. Mam zaproszenia na całym świecie, w Singapur, Malezja, Australia, Oman, Sułtan Omanu zaprosił. Teraz mieliśmy wspaniały, robimy dalej kontrakty z Dawidem Podsiadło na koncertach. I przekazuję tym młodym ludziom, żeby też przekazali swoim muzykom, że wszystko jest możliwe, że nawet ruch amatorski może być atrakcyjny dla organizatorów różnego rodzaju przedsięwzięć artystycznych na całym świecie.